W celu utworzenia korespondencji seryjnej należy stworzyć arkusz kalkulacyjny w programie Excel i dokument tekstowy w programie Word. Ja już przygotowałem takie pliki. Przechodzimy do katalogu adresy. Wybieramy plik adresy i przechodzimy do komórki w kolumnie numer, gdzie wprowadzamy dane cyfra, ukośnik cyfra poprzedzone apostrofem. Apostrof wprowadzamy w celu wyświetlenia cyfr zamiast daty. Jeżeli nie wprowadzimy apostrofu, domyślnie zostanie wyświetlona data zamiast wprowadzonych wcześniej cyfr. Wprowadzamy apostrof i cyfry. Przechodzimy do kolumny adres i tutaj za pomocą funkcji, klikając w fx, jest tutaj funkcja złącz teksty. Klikamy w opcję wszystkie. Przechodzimy na sam dół i tutaj jest funkcja złącz tekst. Wybieramy ją, klikamy OK i w polu tekst 1 wybieramy komórkę, która nas interesuje, tutaj ulica. W polu tekst 2 wprowadzamy spację, a w polu tekst 3 wybieramy te cyfry, które wcześniej myśmy wprowadzali. Klikamy OK. Przeciągamy zawartość komórki na pozostałe komórki i w ten sposób możemy zapisać plik, zamknąć i przechodzimy do pliku tekstowego. Otwieramy w programie Word dokument i tutaj możemy rozpocząć korespondencję, klikając w rozpocznij korespondencję seryjną, kreator korespondencji seryjnej, listy zostawiamy, następnie przechodzimy do kroku trzeciego, przeglądaj i tutaj wybieramy arkusz kalkulacyjny wcześniej przygotowany.
Otwórz. Zostawiamy arkusz pierwszy. OK, klikamy i przechodzimy do kroku czwartego. Tutaj wybieramy blok adresu. Jeżeli wszystko się wyświetla prawidłowo, to jest OK. Jeżeli nie, przechodzimy do dopasuj pola, wybieramy odpowiednie pole, które nas interesuje z menu rozwijalnego, wybieramy kolumnę z Excela. Tutaj w tym przypadku OK i jeszcze raz OK. Przechodzimy do kolejnego kroku. Tutaj możemy sprawdzić, czy wszystko wyświetla się prawidłowo za pomocą nawiasów trójkątnych w prawo lub w lewo. Przechodzimy do poszczególnych stron. Widzimy, że źle się wyświetla ją strony. Blok adresowy jest w złym miejscu, więc wracamy do poprzedniego kroku. Blok adresowy zaznaczamy wraz z nawiasami. Kopiujemy za pomocą Ctrl X i wklejamy w docelowe miejsce za pomocą Ctrl V. Następnie przechodzimy do kroku piątego. Sprawdzamy jeszcze raz, czy wszystko się zgadza. Jeżeli jest wszystko OK, to przechodzimy do ostatniego kroku. Tutaj jest możliwość albo od razu wydrukowania, albo wygenerowania nowego pliku. Zaznaczamy wszystko i w ten sposób wszystkie strony ze wszystkimi danymi z arkusza kalkulacyjnego zostały wyświetlone. Nowy dokument powstał wygenerowany, który następnie możemy zapisać. Wybieramy ścieżkę docelową, gdzie chcemy zapisać plik. Zmieniamy jego nazwę i klikamy Zapisz. Jeżeli chcemy wygenerować plik PDF, powtarzamy wszystkie czynności. Wybieramy ścieżkę, typ pliku PDF i zapisz. W ten sposób korespondencja seryjna została w pełni utworzona. Został otworzony w ten sposób plik PDF, który następnie możemy wysłać mailem, pocztą elektroniczną lub wydrukować w takiej formie, jak otworzony plik jest widoczny. Zamykamy wszystkie okna, które były otwarte i w ten sposób korespondencja ukończona. Dziękuję bardzo.